Cześć, cześć, ja jestem Dawid, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Zagrajmy w Brawl Stars. Dzisiaj upgrade mojej aktualnej formy wbijania pucharków. Stoję aktualnie na 19 772 i jest to naprawdę OP wynik, jeżeli chodzi o te parę dni, dosłownie chyba 4 czy 5, bo nagrywam odcinek na zapas i nie wiem, ale na pewno poniżej tygodnia, a wbiłem już no, ponad 300 pucharków. Nie będę mówił, że więcej, no bo po prostu nie wiem dokładnie ile, ale mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subika na kanale, bo przybyło was naprawdę chyba 5 subików w ostatnim czasie, także naprawdę się cieszę. Gramy sobie Meg, wbiłem ją na 15 rangę swoją drogą. No i na pewno nie poprzestanę na 15, tylko wbiję ją sobie na 20, jako że to jest legendarna postać, legendarny zadymiarz. Także sobie tutaj zagramy nią, no wbijemy nią po prostu 500 pucharków, tam 20 ranga jest chyba od 500. No idź po tego chyba, dobra, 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 nieważne. I co, i tak jak mówiłem, naprawdę bardzo się cieszę, że zasubskrybowaliście kanał, nowi subskrybenci, witam was bardzo serdecznie. Mam jeszcze dla was ważne info podczas jeszcze grania tutaj. Chciałbym po zakończeniu serii z Brawl Stars, bo już naprawdę koniec się bardzo szybko zbliża. Już mam 19 tysięcy, prawie 800 pucharków, także jeszcze ponad troszkę 200. No i będzie 20 tysięcy, czyli mój wymarzony cel od początku, odkąd zagrałem w Brawl Stars, to chciałem mieć 20 tysięcy. Teraz nowy cel to pewnie by było z 40 tysięcy. No ale nie będę tutaj, wiadomo, nagrywał aż tyle, żeby wbijać te 40 tysięcy, to bym musiał z 200 odcinków nagrać. Jak nie więcej, z moim zapałem. Ale na pewno po tej serii chciałem wam powiedzieć już dzisiaj, że szykuje się mega nowy projekt. Będziecie mogli oglądać jakby takie ala coś vlogi z moją twarzą, wiadomo. No i generalnie dużo kontentu będzie, może nie daily vlogi, ale vlogi będą na bank. Już to planowałem od dawien dawna, że tak powiem. No i po prostu mam nadzieję, że będzie co oglądać na moim kanale, no bo Brawl Stars nie powiem, że po prostu o ile są wyświetlenia z tego, także nie ma takich... Nie ma po prostu już takiego hype'u na tą grę po prostu, się skończył już dawno, a ja jeszcze to nagrywam, no ale obiecałem to, muszę to zrobić. Co on zrobił? Dobra, trzecie miejsce, nieważne, plus 2, plus 1, ale chodziło mi o to właśnie, że będę nagrywał takie coś zamiast właśnie Brawl Stars, bo już po prostu Brawl Stars jest bardzo nudne. No i co, tyle w sumie chciałem was zawiadomić. Tutaj jeszcze chyba sobie skrzynkę otworzymy, nie, nie otworzymy sobie, a zagramy sobie jeszcze jedną gierkę, żeby sobie skrzynkę otworzyć, <laughs> także widzimy się za chwilkę.
Dobra, słuchajcie, już tutaj walczymy z pierwszymi oponentami, no ale jak widzicie, auto-aimowanie, no nie, nie, nie. <laughs> Auto-aimowanie właśnie mi dało popalić, że tak powiem. Minus 3, ale to spokojnie, to się odrobi. Ale dostałem przynajmniej 8 żetonów, także będzie Big Box na odcinku. Także mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subika, lecimy po 250 subskrypcji do 1 grudnia. Mam nadzieję, że się uda, aczkolwiek wiem, że nie. No ale trudno. <laughs> Dobra. Big Box i czy coś będzie? No niestety nie. Dobra, nieważne, także co? To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subika i widzimy się już niebawem na kanale. I mam nadzieję, że kolejny upgrade to już będzie 20 tysięcy pucharków. Tutaj, o właśnie, w tej alei, tutaj to będzie. Także co, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!